Pewnego razu postanowiliśmy się wybrać do jakiegoś arabskiego kraju, by zobaczyć Arabów i dowiedzieć się, czy są takimi napaleńcami, jak o nich mówią. Do wykonania tego doświadczenia potrzebny był minidron Bobra, którego sterował pan Pole za pomocą swoich programistycznych mocy. Podczas tego badania wysnuliśmy jeden wniosek: nie było tutaj żadnych Arabów. Bober postanowił wyruszyć na wycieczkę swoim super samochodzikiem. Wkurzony Bober postanowił skopać swoje auto, które nie chciało jechać. Resztę drogi szedł na pieszo. Podczas drogi zobaczył coś niezwykłego. Leżało tam ciało jakiegoś robota. Robot wyglądał na starszego ode mnie pana Pole i Bobera razem wziętych. Bober postanowił wejść do ciała tego robota. Bober miał od zawsze dziwne fetysze, ale to było dość dziwne nawet jak na niego. W ten sposób powstał Gigabober. Bober stał się tym, kim nigdy nie był, stał się gigaczadem. Niestety ciało dostało jakiegoś erroru takiego jak rzeczy z modów w Garry's Modzie u pana Pole. Bober ostatecznie padł na ziemię. Ostatecznie wyszedł, ale nie wiedzieć skąd stał się nigerem, o dziwo przez tego robota schudł. Bober postanowił dokonać tego, co było mu słuszne. Wziął pradawny artefakt zwany pedalskim stożkiem i aktywował jego moc. Moc pedalskiego stożka była potężna, zbyt potężna, ale Bober dzięki pomocy pana Pole opanował jego moc. Z daleka zauważyłem to ja i pan Pole. On od razu rozpoznał światło tego artefaktu. Po tym incydencie Bober opowiedział nam o tym, co go spotkało. Uznaliśmy, że ten robot może spowodować krzywdy wielu osobom. Dlatego postanowiliśmy go spalić raz na zawsze.